szesnastego kwietnia. Miłosierdzie na dziś. Niewyczerpane są objawy łaski Pana, miłosierdzie Jego nie ustaje. Każdego poranku objawia się na nowo. Wielka jest wierność Twoja. Lamentacje Jeremiasza trzy, dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci. Boże miłosierdzie objawia się na nowo każdego poranka, ponieważ każdy dzień ma w sobie dość miłosierdzia specjalnie na ten dzień. Bóg wyznacza problemy każdego dnia i Bóg wyznacza miłosierdzie każdego dnia. W życiu Jego dzieci są one perfekcyjnie wyznaczone. Jezus powiedział: Nie troszczcie się więc o dzień jutrzejszy, gdyż dzień jutrzejszy będzie miał własne troski. Dosyć ma dzień swego utrapienia. Mateusza sześć, trzydzieści cztery. Każdy dzień ma swoje utrapienia. Każdy dzień ma swoje miłosierdzie. Każdego poranka nowe. Lecz często mamy skłonność do rozpaczy, gdy myślimy, że może będziemy musieli nieść jutrzejsze brzemię na dzisiejszych zasobach. Bóg chce, abyśmy wiedzieli, że nie będziemy musieli. Dzisiejsze miłosierdzie jest na dzisiejsze problemy. Jutrzejsze miłosierdzie jest na jutrzejsze problemy. Czasami zastanawiamy się, czy będziemy mieli miłosierdzie, aby wytrwać w okropnej próbie. Tak, będziemy. Piotr mówi: Błogosławieni jesteście, jeśli was znieważają dla imienia Chrystusowego, gdyż Duch chwały, Duch Boży spoczywa na was. Pierwszy Piotra cztery, czternaście. Gdy nadchodzi napiętnowanie, nadchodzi Duch chwały. Tak stało się Szczepanowi, gdy był kamienowany. Tak stanie się tobie. Gdy duch i chwała będą potrzebne, nadejdą. Manna na pustyni była dawana dzień za dniem. Nie było gromadzenia. W taki sposób musimy polegać na miłosierdziu Bożym. Nie otrzymujesz dzisiaj siły, aby nieść brzemiona jutra. Dzisiaj zostaje ci dane miłosierdzie na dzisiejsze problemy. Jutro miłosierdzie będzie nowe. Wierny jest Bóg, który was powołał do społeczności Syna swego, Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Pierwszy Koryntian jeden, dziewięć.